Ach, nie pojawiła się.
O, jak nie? Jak nie? Jesteśmy w dupie. Czekaj. A więc idziemy do Campwood. Campwood jest naszym domem od dziś. This outdoor retreat uh, was evacuated due to some campfire stories coming to life. Yes, yes. Mhm. Dobra, nara.
Odpowiada jednej osobie.
Jay Norris. O, Chuck Norris.
Smudge Sticksy, Chase, uh, Witness i Average.
Syn Chucka Norrisa. Czemu on umarł? Jak mógł syn Chucka Norrisa umrzeć?
Czegoś tak.
O, śnieg pada. What the fuck. Ostatnio tu deszcz padał. A D J się dziwił, dlaczego mi nie działa zapalniczka. O to chodzi. Jak to jest możliwe, że zapalniczka nie działa? Hmm. A ja mówię, ale wiesz, że deszcz pada. Znalazłem kości. Bo to chyba kości. Chodź zobaczyć coś. Chodź do kibla. O, drzwi otworzył. Znalazłem jego pomieszczenie najwyraźniej.
Klasyka.
To, to, to niezła kość.
Hm.
Tylko nie podnoś.
Tak, taka malutka.
Mamy fingerprintsy.
Nice.
Musisz przyjść i mi poświecić. Tu puknął, puknął.
Puknął.
O, patrz, patrz tu. Poświeć, patrz ufałką. Chłop puknął.
Dwójeczka M F.
O, to <laughs> taki dźwięk był tego puknięcia, okej. Myślałem, że on gdzieś tam dalej poszedł.
No.
Are you here?
Odpowiada, jak z trzęsami pójdę.
Are you here? Dwójka. O! Zobacz zdjęcie. Nagle patrzę, a lewitująca książka sama się pisze. Czyli trzech do wyboru nam zostało.
Mów co jest, bo jeszcze doców nie zaniosłem i nie wiem, czy nosić.
No fingerprints i ghostwriting jest. I zostało tak.
Nie.
Albo freezing, albo spirit box,
Albo?
albo E M F.
No. To nawet się trzeba bawić kamerami.
Dobra, to lecimy.
Ale I M F hałasuje.
No właśnie tam strasznie głośno było. Jeszcze ten generator cały czas włączony, daj spokój, tragedia.
Piątka. Piątka, piątka I M F.
Na pewno?
Ta.
Myling.
Idę poczytać o nim, ale muszę stąd wyjść, bo nie chcę jumpscare'a na łeb. Weakness. Smiling more fre- frequently. Uh, make paranormal sounds. Okay. Myling is known to be quieter when hunting. O kurde. Ale ma strengtha. Nie będziemy wiedzieć, kiedy huntuje.
No przynajmniej nie będzie hałasować.
Mam ostatniego flasha. Uuu, nice.
To tobie?
Nie, to tobie.
A to cicho mega. Bardzo cichy ten duch. No, przyznam.
No nie wiem, ja byłem daleko i całkiem głośno to słyszałem. Czemu wyłączasz?
No ten. No być cicho. Ale sobie tak.
<laughs> To ty włączyłeś, żeby nie było. Nie umiem grać, ale nieważne.
Dobra, idę wkurzyć ducha.
Co?
O, wyłączył sam. Prąd.
No i pokczamp. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem mu zrobić.
Wkurzył się, wkurzył się.
Ale to nie był hunt.
No wiem, ale wkurzył się od tych smudge sticksów.
To nie...
Najlepsze było to, że zblokowałem się o drzwi ubikacji.
To jeszcze raz, to jeszcze raz to zrób. Tylko... Tylko ja muszę ten... Wiedzieć szybciej.
Okej, mówisz? Tylko wtedy nie będziemy mieć smudge sticksy do chase'a. Choć pra prawdopodobnie tak nie wykonamy.
Przecież mamy jeszcze trzy. Znaczy jeszcze dwa.
Dobra, to spróbujmy. Ten.
Aha, my mamy spaść sanity do dwudziestu pięciu.
Spadło mi.
Repel the ghost with a smudge stick while it's chasing someone.
Co, idziemy?
Aha, no to... Tylko zdjęcie zrobimy. Łe.
To dobra, szykujmy się na to. Tylko drzwi do ubikacji zamknij. Pierw ty.
Czemu zamknąć?
No bo blokuje się o to.
Jak o drzwi się blokujesz?
Odpalać?
No nie wiem, jakoś tutaj stanę. Dawaj.
Okej, odpalam.
Możesz krzyczeć ula bulu blu.
Alu, alu, blue, blue.
Uuu, au, au.
Ach, nie pojawiła się.
O, jak nie? Jak nie? Jesteśmy w dupie. Czekaj.
Oczywiście, no tak. You fucking cunt, you. Uj, jaki brzydki. Jaki brzydki. Co oni robią z moim ciałem? Maltretują mnie. No, najgorzej. Ech, a trzeba było mieć ze sobą drugie smudge sticksy, no.
No, przynajmniej sanity poszło.
Jej, cieszmy się i radujmy. God fucking damn it.
Dead body na dwie gwiazdki. Ech.
No, przynajmniej to.
To co? Lecim?
No kurna, mogliśmy mieć drugie smudge sticksy, god damn. Po co to wziąłem? <laughs>
Po co? Idziemy już.
No to po co wziąłem?
Bo lubię dragi. Zaznaczyłeś smiling?
No raczej. Daj pan spokój, daj pan spokój. Ale był cichy, naprawdę.
No.
Dopiero pod koniec, jak już był przy samym namiocie, słychać.
Fajnie tak.
Fajnie tak.
Różnorodność, no.
<laughs> Różnorodność, no chyba u ciebie, bo póki co to widzę, że jestem martwy. Ja pierdzielę, z pięćdziesięciu jeden na dwadzieścia pięć spadł. A tak miałem dużo pieniądzków. Do widzenia.